Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Wzorem poprzednich miesięcy zapraszam dzisiaj do obejrzenia bardzo krótkiego podsumowania, w trakcie którego opowiem Wam o swoich trzech najważniejszych grach minionego miesiąca. Lipiec to pierwszy miesiąc wakacyjny, choć dla części z nas zaczęły się wakacje już w czerwcu. Teraz mamy sierpień i w związku z tym to również wakacje, okres, kiedy teoretycznie mamy więcej czasu na granie w gry. I w lipcu muszę powiedzieć, że tego czasu było dosyć dużo, grałem dosyć sporo, a co za tym idzie również udało mi się dosyć sporo gier zagrać. Trzy gry jednakże uznałem, że są tymi, które zasługują na to, żeby o nich dzisiaj opowiedzieć. To są te gry, przy których albo najlepiej się bawiłem w trakcie minionego miesiąca, albo którym poświęciłem najwięcej czasu, albo które wywarły na mnie po prostu największe wrażenie. Tradycyjnie zaczynamy od miejsca trzeciego, dla bardzo szybkiego przypomnienia. W poprzednim miesiącu na trzecim miejscu Combat Commander Europe, na drugim miejscu Too Many Bones, a na pierwszym Era Innowacji. Czy któryś z tych trzech tytułów obronił swoje miejsce i również w lipcu zajął któreś z trzech miejsc na tej liście? Przekonajcie się już teraz. Na trzecim miejscu pojawia się nowość. Gra, o której do tej pory w ogóle nie opowiadałem na Wojennik T V, a przynajmniej nie opowiadałem w jakimś dłuższym materiale. Gra jest reimplementacją troszkę wcześniejszego tytułu, ale jest grą, która wywołała sporo zamieszania w Polsce, bo ukazała się także w polskiej wersji językowej nakładem wydawnictwa Galakta. Mowa o John Company drugiej edy-, drugiej edycji. John Company drugie wydanie to gra, która została w Polsce wydana przez wydawnictwo Galakta, w związku z tym jest dosyć znana. Była też dosyć intensywnie dyskutowana w momencie, gdy Galakta zdecydowała o jej wydaniu, jak i również gdy ją wydała. John Company drugie wydanie to dziecko Cole'a Wehrle, znanego między innymi z Roota, znanego między innymi z Chronicles of Empire Exile, a więc designera uznanego, designera również popularnego w Polsce, bo Root to gra, która cieszy się niesłabnącą popularnością. John Company to jednakże zupełnie inne zwierzę od Roota. Jest to gra, która przenosi nas do okresu funkcjonowania kompanii wschodnioindyjskiej, a więc kompanii, która miała na celu monopolizowanie czy też kontrolę nad handlem realizowanym na terenie dzisiejszych Indii. To była ogromna megakorporacja, która funkcjonowała na przestrzeni kilku wieków, która nie dość, że handlowała z miejscowymi handlarzami, z miejscowymi państwami, z miejscowymi podmiotami, To również dysponowała własną armią, dysponowała własną flotą, dysponowała olbrzymimi wpływami politycznymi i była czymś na kształt państwa, które funkcjonowało pod kontrolą korony brytyjskiej. Tyle, że Kompania Wschodnioindyjska była organizmem na tyle dużym, na tyle niezależnym, że można powiedzieć, że była to gigantyczna megakorporacja wzorem tych, które znamy z dzisiejszego świata. Megakorporacja, która miała olbrzymi wpływ zarówno na to, co działo się bezpośrednio na kontynencie, czy też na subkontynencie indyjskim, jak i również na to, co działo się choćby na dworze brytyjskim i była to kompania, w której można było dorobić się olbrzymiego majątku, bo podstawowym celem wszystkich tych, którzy robili karierę w kompanii wschodnioindyjskiej, było oczywiście zarabianie odpowiedniej liczby pieniędzy. W grze wcielamy się w rolę możnych rodów brytyjskich, które to dążą do pomnożenia swoich wpływów, dążą do pomnożenia swojego majątku poprzez próbę zagarnięcia stanowisk w ramach tej kompanii dla członków swojego rodu. W ramach tych stanowisk będziemy zajmować różnego rodzaju, różnego rodzaju urzędy, takie jak gubernatorowie, takie jak dyrektorzy do spraw handlu, do spraw floty, nawet dyrektorzy do spraw handlu z Chinami. Na tych stanowiskach będziemy mieli posiadane, będziemy mieli pewną liczbę prerogatyw, kompetencji, z których będziemy mogli korzystać, ażeby pomnażać nasz kapitał, ażeby również pomnażać nasze wpływy. W grze możemy dążyć do tego, ażeby uzyskać jak największą kontrolę, czy też jak największy udział w kompanii wschodnioindyjskiej, co docelowo może przełożyć się na konkretny zysk punktowy na końcu gry. Ale możemy też zagrać niesamowicie egoistycznie, dążąc do tego, żeby pomnażać nasz własny kapitał i obalić kompanię, dążąc do tego, żeby najlepiej uciec z tonącego okrętu i w ten sposób zwyciężyć rozgrywkę. Gra o kilku różnych płaszczyznach, gra, w przypadku której zarówno rozgrywka toczona będzie na planszy, jak i również nad planszą, bo to jest gra, która najlepiej chodzić będzie wtedy, gdy mamy co najmniej kilka osób przy stole, osób, które będą ze sobą mocno dyskutować, negocjować, czasami zawierać krótkotrwałe albo długotrwałe sojusze. Gra, która zdecydowanie najlepiej sprawdza się wtedy, gdy mamy grono graczy lubiących gry negocjacyjne, lubiących gry, przy których jest sporo dyskutowania, jest próba zawiązywania sojuszy, wymiany różnego rodzaju, różnego rodzaju elementami. Gra, w której trzeba uważnie zastanowić się nad tym, w jakim kierunku dążyć do rozwoju naszego własnego rodu. Gra, w której nie można przywiązywać się zanadto do piastowanych urzędów, bo te mogą zmieniać się z tury na turę. Zagraliśmy John Company kilkukrotnie i muszę powiedzieć, że o ile pierwsza część rozgrywki wszystkim nam się bardzo podobała i bardzo się dobrze przy tej grze bawiliśmy, to mieliśmy już wątpliwości co do tego, jak wygląda druga część partii, gdzie mieliśmy wrażenie, że troszkę ta druga część jest już Odcięta od tych emocji, odcięta od części elementów, które nam się podobały, czy od negocjacji, dyskusji i bardzo spłycona. I zastanawialiśmy się nad tym, na ile to było efektem naszej rozgrywki, na ile to było efektem naszej grupy, a na ile faktycznie jest to problemem samej gry. Na dzień dzisiejszy nie jestem w stanie odpowiedzieć na te pytania i stąd na Wojennik T V nie ma jeszcze recenzji tego tytułu. Na to za wcześnie. Chcę zagrać John Company jeszcze co najmniej kilkukrotnie, żeby wyrobić sobie lepsze zdanie, żeby lepiej zrozumieć też, jakie były podstawowe powody, dla których Cole Wehrle zdecydował się na implementację takich, a nie innych mechanizmów John Company i chcę sprawdzić, jak one wyglądają też w innych konfiguracjach. To jest gra na tyle złożona, że nie sposób jest po jednej partii pokusić się o jakąś kompetentną jej ocenę. Kompetentną ocenę gry. W związku z tym na razie się z tym wstrzymuję, ale niewątpliwie John Company jest grą, która jest tytułem, w który bardzo chciałem zagrać i te pierwsze partie na chwilę obecną, mimo że skończyły się słodko-gorzko, to jednak dają mi ochotę do tego, żeby po John Company sięgnąć ponownie. Jak to wyjdzie w praktyce, to się okaże. A póki co John Company ląduje na mojej liście gier lipca na trzecie miejsce. O ile John Company, który wylądował na trzecim miejscu na liście moich gier lipca, to nowość, to numer dwa jest powrotem. Jest powrotem i jest grą, o której opowiadałem na Wojennik T V już jakiś czas temu. Tym tytułem jest stary, ale wciąż jary Dominion. Dominion to gra karciana, to gra deckbuildingowa, gra, która na wiele sposobów odmieniła w ogóle percepcję gier karcianych. Bo zanim pojawił się Dominion, zanim Donald Vaccarino pojawił się w Rio Grande Games i zaproponował jedną z, jeden ze swoich prototypów, którym był właśnie Dominion, który zresztą funkcjonował pod zupełnie inną nazwą na samym początku, to gry deckbuildingowe były bardzo często albo prawie w ogóle, prawie wyłącznie kojarzone wyłącznie z kolekcjonerskimi grami karcianymi, a więc grami, w których konstruujemy talię przed rozpoczęciem partii. Dzisiaj mamy do czynienia z pewnym podziałem. Mówi się o grach deckbuildingowych i o grach, w których mamy do czynienia z mechanizmem deck construction. Deck construction to wszystkie C C G, to wszystkie L C G, które to wymagają od nas konstruowania talii przed rozpoczęciem partii. Ale gry deckbuildingowe to z kolei już będą te, w przypadku których tworzymy talię w procesie rozgrywki, a więc w trakcie trwania partii. I Dominion jest tatą, mamą, dziadkiem wszystkich gier deckbuildingowych, grą, która w dużej mierze zapoczątkowała całą serię gier, zarówno pod szyldem Dominion, jak i również wielu innych, które sięgnęły po ten sprawdzony, okazało się bardzo interesujący i popularny mechanizm konstruowania czy też budowy talii w trakcie trwania rozgrywki. Dominion jest grą, którą poznałem wiele, wiele lat temu, którą grałem jeszcze z wykorzystaniem pierwszej polskiej edycji wydawnictwa Bard, którą później też uzupełniałem o dodatkowe dodatki, choćby te, które wydane zostały po polsku przez Games Factory, a niedawno pojawiły się także nowe edycje po polsku. To sprawia, że jeśli dzisiaj ktoś chce wejść w świat Dominiona, to ma naprawdę w czym wybierać i przebierać. Są setki kart, z których można korzystać, są setki różnego rodzaju, tysiące różnego rodzaju zestawów, które można stworzyć grając z wykorzystaniem tego, co na dzień dzisiejszy to uniwersum oferuje. Dominion jest grą, w przypadku której dążyć będziemy do tego, żeby zebrać jak najwięcej punktów zwycięstwa. Te punkty zwycięstwa zbierać będziemy poprzez kupowanie kart z rynku. Zaczynamy rozgrywkę posiadając raptem dziesięć kart na ręce, to jest, to, to jest siedem kart tak zwanych miedziaków, czyli kart, które są kartami skarbów pozwalającymi nam na kupowanie innych kart i z trzema kartami posiadłości, najmniej cennymi kartami dającymi punkty. Gra toczyć się będzie do momentu, do którego albo nie zostanie wyczerpane, nie zostaną wyczerpane trzy z kilkunastu stosów kart dostępnych do kupna w trakcie gry, albo nie wyczerpie się, nie, nie wyczerpie się zapas kart prowincji, a więc kart najcenniejszych, tych, które są warte aż sześć punktów. W momencie, gdy któryś z tych dwóch warunków gry zostanie spełniony, gra jest stopowana, wszyscy gracze przeliczają punkty z tych kart, które mają w swojej talii i ten, kto z tych punktów zdobędzie najwięcej, zwycięża. Brzmi banalnie, ale w praktyce okazuje się, że Dominion jest grą, która na tym prostym szkielecie mechanicznym, oferując raptem kilka różnych keywordów i umożliwiając konstrukcję rynku kart, które będziemy następnie kupować do naszej talii w taki sposób, że na tym rynku znajduje się zawsze dziesięć wybranych przez nas lub wylosowanych kart, to okazało się jest receptą na, sub-, na sukces. Dominion jest klasycznym przykładem gry, w przypadku której mamy do czynienia z bardzo dużym minimalizmem zasad, ale z masą możliwości. Ta masa możliwości objawia się zarówno w kontekście samego doboru kart, jakie będziemy umiejscawiać na rynku, czyli w jaki sposób wykreujemy tę, ten potencjał, z jakiego możemy korzystać w trakcie trwania partii, jak i również w momencie, gdy decydować będziemy o tym, które karty pozyskujemy do naszej talii i jak tworzymy nasz silniczek. W Dominionie jest dużo decyzji do podjęcia i Dominion jest grą graną na kilka temp. Może być tak, że na początku uda nam się rozpędzić naszą maszynkę, sprawić, że ona będzie dobrze funkcjonować, ale w pewnym momencie kupowanie kart, które niekoniecznie korelują z tym, jak wygląda ta maszynka, spowodują zapchanie tej maszynki. To mi się zawsze w Dominionie bardzo podobało, że trzeba znaleźć pewien złoty środek między budową talii a pozyskiwaniem kart zwycięstwa, które w praktyce na końcu są jedynymi, które przekładają się na nasz wynik. O Dominionie opowiadałem dosyć obszernie w swojej recenzji, a planuję też za jakiś czas na fali mojego powrotu do Dominiona serię kolejnych filmów poświęconych różnym rozszerzeniom. Bo w Dominiona w lipcu zagrałem kilkanaście razy. Zagrałem zarówno z chłopakami z Gradania, kiedy to sięgnęliśmy po polską odsłonę Po polsku odsłoną jednego z nowych rozszerzeń. Zdaje się, że to było Dominion Hinterlands, wydane po polsku, jak i również grałem później w domu ze swoimi dziećmi i z rodziną, sięgając po różne starsze rozszerzenia, takie jak Wybrzeże, takie jak Złoty Wiek, czy na przykład Róg Obfitości. W związku z tym Dominion to gra, którą bardzo lubię, do której bardzo lubię wracać, gra, o której zamierzam jeszcze co najmniej kilkukrotnie opowiadać. W lipcu miałem dużo Dominiona, to też powód, dla którego to właśnie ta gra ląduje na drugim miejscu mojego zestawienia. Na pierwszym miejscu pojawia się gra, w którą wprawdzie nie zagrałem najwięcej razy w trakcie lipca, ale niewątpliwie i bez wątpienia jest to gra, której poświęciłem w lipcu najwięcej czasu. Tym tytułem jest jedyna, jedyna gra, która była także w mojej topce za poprzedni miesiąc, czyli w czerwcu. Tą grą jest Combat Commander Europe. Combat Commander Europe to gra wojenna autorstwa Chada Jensena, wydana przez G M T Games w tym momencie już blisko dwadzieścia lat temu. To gra, która pozwala nam na odtwarzanie na szczeblu taktycznym starć toczonych w trakcie drugiej wojny światowej w Europie pomiędzy siłami niemieckimi a sowieckimi oraz amerykańskimi. W Combat, w Combat Commander Europe znajdziemy masę żetonów, znajdziemy też dwanaście map, znajdziemy również kilkanaście scenariuszy i znajdziemy trzy talie kart, bo Combat Commander Europe napędzany jest kartami. Każdy z graczy dysponować będzie swoją własną talią kart, które to będzie w trakcie rozgrywki, w zależności od danego scenariusza w określonej liczbie dobierać, a następnie zagrywać, wydając rozkazy oddziałom znajdującym się na planszy. Combat Commander Europe to gra napędzana kartami, która będzie wykorzystywać mechanizm rzutów kośćmi bez rzucania kośćmi. Bowiem na kartach, o których wspomniałem przed momentem, znajduje się szereg różnych informacji. To jest gra, w przypadku której na kartach znajdziemy masę różnych rzeczy i w zasadzie większość mechanizmów, które są wykorzystywane w grze, będzie bazować właśnie na tym, co mamy na tych kartach. Bo na tych kartach znajdziemy z jednej strony rozkaz, a więc konkretny rodzaj aktywności, jaką można wykonać dzięki zagraniu tej karty, aktywując czy to oddziały, czy gracza, takie jak przemieszczenie oddziału, takie jak ostrzał, takie jak próba uporządkowania oddziałów, czy na przykład wezwanie wsparcia artyleryjskiego. Z drugiej strony na tej samej karcie znajduje się także część poświęcona tak zwanej akcji, czyli aktywności, którą można wykonać zarówno w ramach naszej tury w celu wzmocnienia wykonywanego rozkazu, jak i również jako reakcję na poczynania przeciwnika w trakcie jego tury. Wreszcie na kartach znajdują się także dodatkowe informacje, takie jak losowy heks, potrzebny w momencie, gdy mamy do czynienia z jakimś wydarzeniem wymagającym ustalenia losowego heksu, wspomniane właśnie wydarzenie losowe, które może być momentami wprowadzane w życie, jeśli pojawia się konkretny wyzwalacz.
konkretny trigger, mamy również wynik rzutu kostkami. To jest gra, która niby nie wykorzystuje fizycznych kości, ale będziemy w trakcie rozgrywki wykonywać regularnie rzuty kośćmi, żeby sprawdzić skuteczność, efekt wykonywanego przez nas, wykonywanej przez nas, wykonywanego przez nas rozkazu i w tym celu zamiast miotać fizycznymi kośćmi będziemy odsłaniać kartę z naszej talii i sprawdzać, jak wygląda nadrukowane, jak wyglądają nadrukowane wyniki rzutów dwiema kośćmi, które są tam nadrukowane. Rozwiązanie, które wydawać by się mogło niepotrzebnie komplikuje rozgrywkę, ale jest mały haczyk. Na tych rzutach kośćmi mamy, mamy również momentami obwódkę czerwoną, która jest tak zwanym triggerem, czyli wyzwalaczem, informacją, że gra powinna być na chwilę zastopowana i powinno coś się zadziać. Tym czymś może być albo na przykład wydarzenie, wtedy odsłaniamy kolejną kartę i sprawdzamy, jak to wydarzenie wygląda. Może to być na przykład ukryty snajper, może to być problem z bronią, z której aktualnie strzelamy, może to być także zastopowanie gry w celu, w celu zaznaczenia upływu czasu. Bo w Combat Commanderze, w przeciwieństwie do bardzo, bardzo wielu innych gier, upływ czasu nie jest linearny, w tym sensie, że nie mamy konkretnej sekwencji tury, która mówiłaby nam o tym, że przechodzimy przez osiem faz, a potem przesuwamy znacznik tury i gramy kolejną turę. W Combat Commanderze to tak nie działa. Wydawać będziemy rozkazy naprzemiennie, jeden gracz, potem drugi gracz, do momentu, do którego nie zostanie spełniony jeden z warunków przesunięcia znacznika czasu, co powoduje odpalenie konkretnej sekwencji. W Combat Commanderze mamy do czynienia z rozgrywką na szczeblu taktycznym, czyli na planszy znajdą się drużyny, znajdą się sekcje, znajdą się konkretne bronie, na przykład ciężkie karabiny maszynowe, lekkie karabiny maszynowe, czasami nieco bardziej złożone sprzęty, ale to gra, w której paradoksalnie nie znajdziemy żadnych pojazdów. Pojazdy pojawiły się dopiero w jednym z rozszerzeń i to wydanym kilkanaście lat po starcie tego systemu. Systemu, bo Combat Commander Europe zapoczątkował całą serię gier wydanych w tej serii. Mieliśmy później Combat Commander Mediterranean, mieliśmy Combat Commander Pacific, masę różnych rozszerzeń. Ta linia wydawnicza w dalszym ciągu jest jeszcze przez G M T Games utrzymywana i rozwijana, a sam system doczekał się całej masy fanowskich rozszerzeń, doczekał się nawet reimplementacji pierwszowojennej Great War Commandera, który stanowi moją jedną z absolutnie ulubionych gier wojennych. Ale w lipcu bardzo intensywnie zagrywałem się właśnie w Combat Commandera, czyli w ojca całego systemu, grę, która sprawiła mi naprawdę dużo radości. Gry, którą, po którą chciałem od dłuższego czasu sięgnąć i w którą zagrałem w czerwcu, zagrałem w lipcu i w sierpniu też zamierzam w nią jeszcze trochę pograć, bo pozostało mi jeszcze kilka scenariuszy, które chciałbym koniecznie sprawdzić i przetestować, zanim podzielę się z Wami swoimi obserwacjami na temat tego tytułu już w pełnoprawnej recenzji.
Combat Commander Europe to gra, której poświęciłem multum czasu. Gra, która w porównaniu do Great War Commandera wypada troszkę słabiej, ale to jest kwestia w dużej mierze preferencji dotyczących okresu historycznego, która też jest w dużej mierze też efektem tego, że Great War Commander mimo wszystko bazował na tym, jak wyglądał Combat Commander i mógł dołożyć do niego jeszcze dodatkowe cegiełki, sprawiając, że ten system stał się jeszcze lepszy. Ale to jest oczywiście moje prywatne zdanie. Wiem, że są ludzie, którzy wolą klasycznego Combat Commandera, nie lubią Great War Commandera właśnie z powodu tych lekkich nadbudów systemu, również z powodu settingu. Większość ludzi woli jednak drugą wojnę światową od pierwszej. Ja zaliczam się do tego grona, które woli pierwszą wojnę światową, co nie zmienia faktu, że bardzo lubię Combat Commandera. To jest jedna z tych gier, do których usiądę w zasadzie zawsze i wszędzie. Combat Commander Europe, po, powrót po, po dłuższym czasie, gra, przy której najlepiej bawiłem się w lipcu i tym samym gra, która trafiła na pierwsze miejsce tego zestawienia. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. To był materiał, w trakcie którego opowiedziałem Wam o swoich trzech grach lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak zawsze zapraszam Was także do innych filmów na Wojennik T V. Zajrzyjcie również na mój Facebook, na Instagram oraz na Twittera, zwanego dzisiaj platformą X. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.